Dzień dobry Państwu, dzień dobry wszystkim subskrybentom, przyjaciołom. Po dość dłuższej, dłuższej nieobecności na kanale Las Bukowy, kanał Las Bukowy niejako wznawia swoją działalność. Najświeższa informacja, w sumie też najważniejsza, z dnia dwunastego lipca dwa tysiące dwudziestego pierwszego. Świadkowie Jehowy ponoszą historyczną i upokarzającą porażkę w norweskim wymiarze sprawiedliwości. Informacja jest bardzo istotna. Linki ze źródeł będą podane w opisie filmu i każdy będzie mógł sobie sprawdzić. Krótko, zwięźle i na temat. Organizacja religijna Świadków Jehowy poniosła historyczną i upokarzającą porażkę w norweskim wymiarze sprawiedliwości. W zeszłym tygodniu Najwyższy Sąd Krajowy orzekł, że wykluczenie kobiety z jego szeregów w dwa tysiące osiemnastym roku zostanie unieważnione. Kobieta zidentyfikowana jako Gry Helen Nygård, na zdjęciu jest ta kobieta, została odłączona przez świadków Jehowy oskarżonych o ułatwianie gwałtu popełnionego przez innego członka organizacji religijnej. Kobieta nie zgodziła się z decyzją, która doprowadziła ją do ostracyzmu religijnego ze strony rodziny. Wśród tych członków rodziny są jej dzieci. Oprócz tego, że była odrzucana przez rodzinę, kilku świadków Jehowy, którzy znali tę kobietę, zaczęło jej unikać. Świadkowie Jehowy będą musieli nie tylko przywrócić kobietę do swoich szeregów, ale także pokryć koszty wytoczonego przez nią pozwu w wysokości pół miliona reali. Norweskich reali. Oprócz kosztów procesu, organizacja religijna będzie musiała zapłacić kobiecie ponad sześćdziesiąt tysięcy reali odszkodowania. Prawnicy tej kobiety uważają, że świadkowie Jehowy nie zaakceptują historycznej i upokarzającej porażki poniesionej przez norweską sprawiedliwość i zwrócą się do sądów międzynarodowych. Więc tyle.
W telegraficznym skrócie informacji na temat działań wymiaru sprawiedliwości w Norwegii. Okazuje się, że nie ma ludzi nietykalnych, że ci, którzy krzywdzą innych, muszą i będą ponosić konsekwencje nikczemnego, zbrodniczego działania. Więc każdy z Was będzie mógł zapoznać się z informacjami, ponieważ zostaną podane w opisie filmu. A teraz druga sprawa, też bardzo istotna i najważniejsza. Chcę się odnieść do książki ODSTĘPCZYNI Aleksandry Owczarskiej, ponieważ pięć części, czyli epilog z książki ODSTĘPCZYNI został przedstawiony. I teraz w opisach, a w opisie tego, tego, tej, tego filmu będzie, będzie również podane, będą również podane informacje, jak można nabyć tą książkę, w jakich księgarniach. Nawet i z zagranicy, ci, którzy są za granicą, będą mogli tą książkę sobie nabyć. I wszelkie informacje odnośnie księgarni, portali, które trudnią się sprzedażą książek, te informacje zostaną umiejscowione w opisie filmu. Moi drodzy, kochani, za mną są fajne dwie juki, które tak kwitną. Jukka to potężne drzewo, potężna roślina. Naprawdę niesamowite, jak potrafią tak kwitnąć i tak rosnąć. Wczoraj w nocy były burze tutaj na terenie Małopolski. W sumie niezliczona ilość burz. Ale dzisiaj mamy słońce, świeże powietrze, ozon. Tak więc, moi drodzy kochani, po dłuższej nieobecności kanał Las Bukowy znowu nadaje. Jeszcze raz podkreślę dwie ważne rzeczy. Upokarzająca historyczna klęska w wymiarze sprawiedliwości świadków Jehowy w Sądzie Najwyższym Krajowym w Norwegii i książka Aleksandry Owczarskiej, informacje dotyczące jak można nabyć tą książkę, a jest naprawdę fantastyczna.
będą w opisie filmu i każdy, kto zechce sobie nabyć tą książkę i zapoznać się z treścią, będzie mógł po prostu to zrobić. Serdecznie wszystkich pozdrawiam. Życzę wszystkiego co najlepsze. Przede wszystkim zdrowia, zdrowia i jeszcze raz zdrowia. No to pyrsk, roztomili ludkowie, jak to godają starzy Ślązoki. Na razie. Hej!